Dobra, lecimy dalej z modelem Vadera, zanim się Imperator zorientuje, że mamy tyły.
Dobrze, dobrze.
No i zaczynamy tam, gdzie skończyliśmy z mieczem świetlnym. Dodaliśmy jakiś układ, dodaliśmy kawałek rękojeści, dodaliśmy takie różne dingsy, ozdobniki na tej rękojeści. W ogóle pamiętacie te skrzyneczki, co składaliśmy je ostatnio? No to teraz są na pasku i się świecą. Bardzo zresztą fajnie. Swoją drogą ten panel, który będzie na klacie, też dostał jakieś detale i teraz tak jak na niego spojrzałem, to on ma wtyczkę, która pasuje do tego, co jest na pasku, więc teoretycznie właśnie da się to zapalić. No i wracamy do tematu maski. Jest zeszyt 35, a my dalej to robimy. Moglibyście przypuszczać, że miała dostatecznie dużą ilość detali, ale nie, będzie miała jeszcze więcej detali. To jest na spokojnie najbardziej skomplikowana rzecz, jaką w życiu zrobiłem. Tylko zobaczcie sobie na te wszystkie kabelki, dingsy, coś cosie. No jest tego naprawdę gigantycznie dużo. Jak się okazuje, totalnie wiernie, jeżeli chodzi o zemstę Sithów i tą scenę z maską. No i wjeżdżają takie słodkie paluszki, małe kabanoski. Coś się będzie działo, jeżeli chodzi o dłonie, a konkretnie lewą. Montujemy, no bez zaskoczenia, do dłoni, a jakże, a dłoń montujemy bez zaskoczenia do przedramienia. I jak sobie tak złożyłem przedramię, to wpadłem na to, że przecież mam już lewą rękawiczkę, więc można ją by tak przymierzyć czy ubrać. To jest trochę jak ubieranie rękawiczek dwulatkowi, ale tak, palce działają, jest chwyt, można sobie je ułożyć w dowolnym układzie. Tak więc na zeszyt 43 z częściami mamy coraz więcej elementów i nieuchronnie zbliża się ten moment, w którym będziemy mogli je włączyć w większą całość.